Cześć, z tej strony Filip Nowobilski z programu Duży w Maluchu. Jak pewnie widzieliście na moim kanale, Maluch przeszedł totalną rekonstrukcję. Zostały w nim wymienione takie elementy jak przednie podszybie, drzwi. Blacharz musiał wspawać także kilka reparaturek, czyli fragmentów blachy, które pojawiły się w skorodowanych miejscach na samochodzie. Do remontu dużego w Maluchu dołożyła się firma K2, która zaproponowała, że poza pokryciem części kosztów remontu samochodu, także nałoży na samochód, uwaga, powłokę ceramiczną. Jak przekonują specjaliści, będę miał świetną ochronę lakieru przez 5 kolejnych lat. Przezroczysta i niewidoczna warstwa o grubości kilku mikronów sprawi, że lakier jest całkowicie odizolowany od szkodliwych czynników zewnętrznych. Staje się oporny na zarysowania i zabrudzenia. Poza tym łatwiej utrzymać go w czystości. Auto zyskuje lustrzany połysk. Dzięki powłoce ceramicznej Gravon zmniejsza się częstotliwość mycia auta. Każdemu fanowi motoryzacji życzę tego uczucia, którego doświadczyłem ja, gdy odbierałem z warsztatu samochód, na który została nałożona wcześniej powłoka ceramiczna. Piękne błyszczenie widoczne z każdej strony. Auto naprawdę budziło respekt na ulicy. Pomyślałem sobie wtedy, że każde auto, niezależnie od wieku, jest w stanie użytkownikowi dać wielką frajdę pod jednym warunkiem, że będzie zadbane. Wszystkich zainteresowanych dbaniem o samochód zapraszam na bloga K2, do którego link znajduje się w opisie. Znajdziecie tam m.in. sporo zdjęć z remontu malucha i pamiętajcie także o subskrypcji tego kanału.